Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na czwartek. Dzisiaj czytamy sobie kartę podstawową i będzie dzisiaj też rada. 6 mieczy tutaj mamy dla baranka. No i jeszcze będzie dzisiaj rada. Narób zamieszania. No, 6 mieczy to jest to taki dzień, kiedy albo gdzieś się wybieramy, albo gdzieś wyjeżdżamy, albo szykujemy się do jakichś wyjazdów, albo tak po prostu no, szykujemy się do jakiegoś skoku, tak? Ale tutaj najczęściej chodzi o to, żeby pozostawić coś za sobą, bo to jest taka energia, gdzie czasem kończą nam się jakieś takie trudniejsze sytuacje i tak jakby jesteśmy w trakcie tego, żeby było lepiej. To jest czasem też jakaś ulga na przykład, odnalezienie własnej drogi dalszej, albo takie dążenie do tego, żeby osiągnąć spokój w życiu, albo żeby dobrnąć do jakiegoś takiego spokojniejszego miejsca. No i często ta karta jest związana, słuchajcie, z przeprowadzką, tak? Czyli z wyjazdem, z przeprowadzką albo z takim przenoszeniem swoich takich wyobrażeń na przyszłość troszeczkę dalej, aniżeli one były usadowione do tej pory. Czyli patrzymy właśnie, no powiedziałabym tak jak ten ptaszek, tak? Patrzymy tam w przyszłość, planujemy sobie coś, no i zastanawiamy się, tak, czy dolecę do tego następnego brzegu, tak, a co tam będzie na tym drugim brzegu. No ale mamy nadzieję, że tutaj tak jakby idzie coś do nas dobrego, tak. Czasem też jesteśmy chronieni przez kogoś albo mamy jakiegoś takiego przewodnika, który nas prowadzi. Narób zamieszania. Twoja kolej na wzbudzenie sensacji i sukces oraz wstrząśnięcie starymi posadami. Nie bądź mięczakiem. Być może ci się to nie uda, może będziesz wyglądać śmiesznie, może jednak sprawisz, że ludzie zmienią swój sposób myślenia. Każdy wielki pionier i twórca zmian narobił niezłego zamieszania. Ty też taki jesteś. No więc tutaj, słuchajcie, jakieś zamieszanie, tak? Serdecznie witam teraz wszystkie byczki.
Dla byczka królowa kielichów. No i jeszcze dzisiaj rada. Przygoda czeka. No więc takie macie karty. No jeżeli chodzi o królową kielichów, to no najczęściej jest to kontakt tutaj właśnie z osobami, które są nam bliskie, tak? Tu możemy się z kimś kontaktować, z jakąś osobą czułą, współczującą, z taką poświęcającą się. A to czasem jest jakaś rozmowa z bliską osobą po prostu. Natomiast to też jest taki dzień, kiedy jeżeli się nie kontaktujemy z nikim, to bardziej będziemy nadawać na falach takich uczuć, emocji. To jest też taka głęboka przenikliwość, taka bym powiedziała psychologiczna. Czasem dbamy o innych, albo dbamy też o to, żeby w naszej przestrzeni było dobrze, tak? I tutaj bardziej emocjonalnie będziemy się wyrażać, uczuciowo. Intuicję też mamy dobrą tego dnia. To jest taka też energia, gdzie żywimy taką głęboką miłość do przyjaciół, rodziny czasem na przykład. No i też jest to takie podążanie za głosem serca. No i tu macie przygoda czeka. Przerwij rutynę i pożyj trochę, umiłowany. Czas na przygodę. Zaplanuj wakacje. Wybierz się na spontaniczną przejażdżkę. Zmiana tempa i scenerii dobrze Ci zrobi. Poza tym nigdy nie wiesz, kogo spotkasz, ani czego doświadczysz po drodze. Może będzie to wspaniały nowy przyjaciel albo partner. Wyborny posiłek w uroczym lokalu na przykład. Nowa perspektywa na życie, przygoda czeka. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was 8 mieczy i jeszcze dzisiaj będzie rada. Pauza. No te 8 mieczy, to ono tak zbyt zachęcająco tutaj akurat w tej talii nie wygląda. No jest takie po prostu mroczne trochę. Mroczna trochę taka karta, tak? Możemy iść tylko określoną drogą, bo po boku niczego nie widzimy. No i to też tak może być przy tej ósemce mieczy, bo wydaje nam się czasem, że możemy iść tylko tą drogą, a nie inną. Tak? Czyli mamy takie wąskie pole manewru, bym powiedziała. To jest też taka iluzja, że utknęliśmy na przykład w jakiejś pułapce, nie widzimy wyjścia z tego, prawda? Mamy przy tej energii brak pewności siebie, czyli takie trochę, takie, wiecie, takie, o, trochę takie poczucie takiej bezradności to też jest.
No i boimy się podjąć jakiekolwiek działanie, tak? Natomiast karta ta zachęca do tego, aby wziąć odpowiedzialność za swoje życie i aby tutaj tak jakby no, nie uwierzyć do końca w tę iluzję, że jest tylko taka droga, a innej drogi nie ma, prawda? Czyli tutaj jest to taki dzień, kiedy jesteśmy trochę zablokowani. Jeżeli chodzi o pauzę, to jest rada. Jeśli nie jesteś pewny decyzji, to prawdopodobnie masz ku temu dobry powód. Daj sobie czas i przemyśl to. Nie ma potrzeby się spieszyć. Pozwól, aby prowadziła cię mądrość twojego serca. Jeśli czujesz presję, by działać natychmiast, prawdopodobnie to znak, że nie jest to dla ciebie właściwa okazja. Nie martw się, bo pojawi się więcej możliwości, a te właściwe będą pasować do ciebie jak ulał. Raczki teraz pięknie witam. No i dla raczka mamy asa kielichów. I jeszcze dzisiaj radę. Zaoferuj swoją miłość. No i to są takie karty, słuchajcie, takie miłosne, uczuciowe. Właśnie ten as kielichów często mówi o takim pragnieniu bycia z kimś, dzieleniu się swoimi uczuciami. To są takie piękne doświadczenia emocjonalne. To może być romantyczny dzień, kiedy się z kimś spotykamy, albo bardzo głęboka przyjaźń z kimś na przykład, przeżywamy coś takiego. No czasem bywa też to i takie oświecenie duchowe, prawda? No ale może być też zaproszenie, list miłosny, może być jakaś randka, może chcemy, nie wiem, kupować jakiś dom, czy budować wspólny dom, czy z kimś wspólnie coś budować chcemy. No, w tym asie kielichów są zawarte raczej takie fajne i pozytywne sprawy, natomiast tam też co sobie do tego kielicha włożymy, to to będziemy mieli, prawda? Jeżeli sobie ugotujemy coś z miłością, to będzie to smakowite, a jeżeli ugotujemy coś z nienawiścią, to nie da się tego zjeść, albo jak zjemy, będziemy chorzy. Także tutaj różne rzeczy mogą być w tym asie kielichów. No i tutaj zaoferuj swoją miłość. Czy w Twoim życiu jest ktoś, kto mógłby skorzystać z życzliwości? Gest nie musi być duży. Wyślij e-maila, odbierz telefon, wpadnij w odwiedziny lub wyślij bukiet kwiatów. Niech ta osoba wie, że o niej myślisz. Kiedy hojnie ofiarowujemy naszą miłość, ta troskliwa energia wraca do nas dziesięciokrotnie, jednocześnie podnosząc nas na duchu w tym procesie. Wyciągnij dłoń i zaoferuj swoją miłość już dziś.
Pięknie witam teraz wszystkie lwy. A dla lwa piątka mieczy. No i jeszcze dzisiaj będzie rada, bądź obecny. No i ta piątka tych mieczy, no to ona tutaj może nam sugerować taki dzień, że możemy dojść do wniosku, że podjęliśmy nie najlepsze decyzje albo podejmujemy nie najlepsze decyzje, bo to są takie niemądre wybory, są lepsze sposoby, abyśmy byli bardziej szczęśliwi. Tu trzeba unikać też ludzi nieuczciwych, takich, którzy mają takie, no, jakieś wątpliwe, bym powiedziała, motywy. Albo może być też tak, że no, zdajemy sobie sprawę, że z tym kimś nie powinniśmy dalej robić interesów, czy nie jest to sprawiedliwe, co się dzieje w naszym życiu, zostaliśmy potraktowani niesprawiedliwie i tak dalej. Natomiast to też jest karta takiego trochę bólu, no więc tutaj też jakiś ból taki fizyczny czasem jest przy tej karcie, ale też i możemy towarzyszyć komuś, <clears throat> przepraszam, w jego problemach, w jego jakimś takim właśnie dołku psychicznym albo niedomaganiu fizycznym, to i to też tak jest, no bo bywa często przy tej karcie tak, że chcemy sobie pomóc, ale nie potrafimy, chcemy komuś pomóc, ale ten ktoś na to nie pozwala, więc trochę jest to taki czas na przemyślenie sobie pewnych rzeczy. Bądź obecny. Twoja pełna obecność jest największym darem, jaki możesz dać sobie i innym. Życie dzieje się właśnie teraz, w tej chwili. Dziś to jedyny dzień, który się liczy. Zakotwisz się w teraźniejszości i daj z siebie wszystko. Zwróć uwagę na szczegóły i chłoń słodycz. Bądź obecny. Teraz pięknie witam wszystkie panny. Dziesiątka kielichów dla panny i jeszcze dzisiaj będzie rada. A rada będzie: celebruj swoją miłość. Bardzo ładne karty. Dziesiątka kielichów jest to szczęście, radość, zadowolenie, chęć bycia z osobami, które kochamy, lubimy, w towarzystwie których czujemy się dobrze. Jest to taka sielaneczka, można byłoby powiedzieć, czy to w domu, czy to w pracy, czy to po prostu w Twoim sercu. Jest to taka pełnia uczuciowa, pełnia emocjonalna. No i tutaj powinno być dobrze, powinien być to bardzo fajny dzień, wykorzystajcie go właśnie na takie, bym powiedziała, no, zauważenie miłych rzeczy, które dzieją się w Waszym życiu. Celebruj swoją miłość.
Kiedy dbamy o ukochaną osobę, więź z nią się zacieśnia. Tworzymy głębsze poziomy zaufania, intymności i przyjaźni. Bardzo łatwo pójść na łatwiznę w związku i włączyć tempomat, jednak zamiast tego związek należy urozmaicać, dodać mu pikanterii. Zrób coś wyjątkowego i spontanicznego, a jeśli obecnie szukasz swojej bratniej duszy, wybierz się na fajną randkę. Im będziesz szczęśliwszy i bardziej spójny z samym sobą, tym atrakcyjniejszy będziesz dla innych. Pięknie witam teraz wszystkie wagi. Karta siły dla Was. I jeszcze dzisiaj będzie rada, a rada: nie dogadzaj wszystkim. No a karta siły i mocy, no to ona jest bardzo szczególną kartą, dlatego że jest to energia, która wydobywa z nas siłę. To się dzieją takie rzeczy, gdzie człowiek, jeżeli przejdzie przez pewne sytuacje, to czuje, że ma taką moc osobistą i uświadamia sobie, że jest jeszcze silniejszy niż mu się wydawało, że był, tak, że jest. To też jest współczucie takie towarzyszące pewnym wydarzeniom. I te współczucie będzie skierowane stricte do ciebie, czyli do siebie, ale też i do innych osób, prawda? Czyli tutaj mamy się pozbyć wszelkich blokad przy tej energii. To jest też okazywanie życzliwości, czyli to też jest taka energia, gdzie my działamy przez tę czakrę serca. Ona jest tutaj najważniejsza. Współczucie, przebaczenie, życzliwość i przez to właśnie uświadamiamy sobie, że jesteśmy silni. No ale często się to tak pokazuje właśnie, że najpierw na naszej drodze stają jakieś problemy, coś, czego się boimy. Jeżeli przez to przejdziemy, uporamy się z tym, to jesteśmy silniejsi. Nie dogadzaj wszystkim. Kiedy koncentrujesz się na życiu zgodnie ze standardami innych ludzi, nie poświęcasz wystarczająco dużo czasu na podnoszenie własnych. Niektórzy oczekują, że będziesz się zachowywać w określony sposób i maszerować w rytm ich nudnego bębna. Oni znajdują bezpieczeństwo w monotonii, ale w tobie rozbrzmiewa piękny rytm. Twój talent jest po to, by się nim dzielić. Nie umniejszaj sobie, aby dopasować się do innych lub zdobyć aprobatę. Zamiast tego odrzuć swoją potrzebę dogadzania innym i po prostu bądź wspaniałością.
Teraz pięknie witam wszystkie trzy skorpiony. Skorpiony. Karta koła fortuny dla Was. No i jeszcze dzisiaj będzie rada. Daj sobie przestrzeń. No to takie bardzo, słuchajcie, macie takie karty bardzo takie związane z wszechświatem. Może się ktoś do planetarium <laughs> wybiera, słuchajcie, albo będzie ktoś oglądał jakiś program na przykład w internecie czy w telewizji, który będzie dotyczył właśnie gwiazd, tak? No bo takie bardzo macie te karty takie właśnie <laughs> przestrzenne. No ale jeśli chodzi o koło fortuny, no to oczywiście może być to zrządzenie losu. No może się wydarzyć coś, czego się nie spodziewamy. To jest też taka energia, gdzie energia krąży w kółko, czyli są to powtarzalne rzeczy też, tak? Od czasu do czasu właśnie taka cykliczność do nas zagląda, no nie? Ale też może być jakiś nowy początek i koniec na przykład jakiegoś opóźnienia. To koło fortuny też symbolizuje postęp, pozytywne zmiany w życiu. To może być dzień związany z podróżą, z wyjazdem właśnie gdzieś tam, tak? Natomiast też czasem jest to chodzenie sobie po jakimś centrum handlowym albo poruszanie się na przykład gdzieś w kółko. Może być też i w internecie, prawda? Tutaj w kółeczko się coś dzieje i to tak często jest. Bywają też takie wydarzenia przy tym kole fortuny, że jeżeli się potem nad nimi zastanowimy, to sobie powiemy, jejku, jak to było możliwe, że taki splot wydarzeń był tutaj, żeby doprowadziło to do jakiegoś momentu, w którym teraz jestem, tak? Czyli czasem jak spojrzymy wstecz, to to widzimy. Daj sobie przestrzeń. Czasami trudno rozpracować, co nas dzieli, gdy nie mamy wystarczająco dużo wolnej przestrzeni. Zrób więc krok wstecz, aby stworzyć miejsce na szczerą rozmowę. Być może musisz skonsultować się z terapeutą, który poprowadzi cię przez emocjonalny gąszcz, a może po prostu potrzebujesz nowych narzędzi do zdrowej komunikacji. Czymkolwiek by to nie było, nie próbuj tego teraz naprawiać. Dajcie sobie nawzajem trochę przestrzeni. No, może w ogóle komuś będzie potrzebna przestrzeń, słuchajcie. Może trzeba będzie gdzieś wyjść, gdzie jest dużo wolnej przestrzeni, tak mi się kojarzy, bo tutaj na tej karcie koła fortuny też jest tak bardzo dużo wolnej przestrzeni, tak?
Strzelce teraz pięknie witam. Rycerz monet dla Was. I jeszcze dzisiaj będzie rada. Mów prawdę. No a rycerz monet to raczej jest to energia taka ziemska, czyli taka, słuchajcie, że zajmujemy się tymi przyziemnymi rzeczami, ale one sprawiają nam wielką radość, planujemy coś na przyszłość, czekamy, aż będziemy mogli zrobić ten pierwszy krok. Jesteśmy lojalni, możemy się też kimś opiekować, ale też i się taką spostrzegawczością wykazujemy. Tu trzeba też zwrócić uwagę na detale, na szczegóły, bo tu planujemy bardzo dokładnie. Zanim podejmiemy działanie, to mamy mieć wszystko opracowane, a potem dopiero się bierzemy do roboty. No i też te szczegóły są bardzo ważne oczywiście, wyczekiwanie na taki idealny moment, żeby ruszyć do przodu. No i słuchajcie, to też jest tak, że czasem zdajemy sobie sprawę przy tej karcie, że ktoś tam czuwa nad nami, tak? Że są jacyś tam aniołowie stróże albo jakieś siły wyższe, które są nad nami i nas w pewnym sensie prowadzą. Taki przebłysk tego dnia może też być. Aczkolwiek większość z Was na pewno będzie zajmowała się sprawami takimi przyziemnymi. Mów prawdę. Mów otwarcie i wprost. Być może musisz być z kimś całkowicie szczery, może z samym sobą. Czy mówisz, że wszystko jest w porządku, choć wcale tak nie czujesz? Skrywasz swoje potrzeby, bo nie chcesz wprowadzać zamieszania. Kiedy ukrywamy prawdę, to w końcu wyjdzie ona na jaw w destrukcyjny sposób. Działaj uczciwie i mów, co naprawdę masz na myśli. Chociaż uczciwość może prowadzić do krótkotrwałego dyskomfortu, to Twój długotrwały spokój i szczęście są tego warte. Koziorożce teraz pięknie witam. Dla Was rydwan. No i jeszcze dzisiaj będzie rada. Bądź naturalnie piękny. No a rydwan to raczej jest to taki dzień, kiedy albo gdzieś wyjeżdżamy, albo robimy coś przy samochodzie, albo dzieje się w ogóle wszystko szybko, dużo się dzieje. Czasem trzeba na przykład jakieś dwie sprawy po drodze załatwić, albo co najmniej dwie sprawy.
To też są takie nagłe wydarzenia, że dzieje się coś, czego się nie spodziewamy, ale też może być i bardzo miła nagroda przy tej karcie. To jest taki dzień, kiedy godzimy wiele spraw ze sobą, ale mamy też dużo determinacji i kieruje nami wola. Wola działania, wola zdobywania albo chcemy świętować po prostu. No i też takie uznanie w społeczeństwie oczywiście możemy przy tej karcie mieć, także tutaj tak to może wyglądać. Dzień szybki, dużo się dzieje. No a czasem też i jakiś romans, a czasem ta kariera zawodowa, tak, u koziorożca taka bardzo ważna. Bądź naturalnie piękny. Całe Twoje ciało jest cenne, więc wybieraj produkty, które odzwierciedlają Twoją świadomość i zaangażowanie w miłość do siebie. Powiedz nie toksycznym i tak wszelkim najzdrowszym składnikom. Zasługujesz na to, by wyglądać i czuć się świetnie i jesteś wart tego wysiłku. Bądź naturalnie piękny. Wodniki teraz pięknie witam. Wy macie kartę transformacji. No i jeszcze dzisiaj znajdź swoje plemię jako rada. No i tutaj karta transformacji, tak, ona będzie tutaj mówiła o takim uwolnieniu się od czegoś, bym powiedziała. O takim, nie wiem, takim też przemyśleniu sobie pewnych spraw, pogodzenie się też z czymś to jest, tutaj się może coś zakończyć, ale z kolei od razu się tak jakby nam coś rozpoczyna. To są takie zakończenia czegoś, które nas prowadzą, ale od razu do jakiegoś nowego początku. No i też czasem trzeba się, taka potrzeba uwolnienia się od pewnych ludzi albo od pewnych sytuacji. To są ludzie i sytuacje, z którymi nie jest nam już po drodze, prawda? No i oczywiście też wielkie przemiany duchowe mogą być przy tej energii, czyli coś, co się dzieje, tak jakby transformuje nas tutaj wewnątrz nas. Czasem przy tej karcie też, przy czytaniu karty dnia może się nic nie dziać, po prostu będzie cisza i spokój. Znajdź swoje plemię. Gdzieś jest twoje duchowe plemię, a kiedy już znajdziesz członków swojego plemienia, będziecie się razem radować. Motywujcie się wzajemnie, wspierajcie się i trzymajcie razem. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, nadziejami, pragnieniami i cierpieniami. Chwalcie się nawzajem i ofiarujcie najmilszą i silną miłość, gdy jest taka potrzeba. W grupie jest siła, nigdy nie jesteś sam.
Rybki teraz pięknie witam. Dla Was, kochani, piątka buław. No i jeszcze dzisiaj rada, bądź dla siebie łagodny. No ta piątka buław to ona z tą łagodnością za dużo wspólnego nie ma i tu właśnie warto by się było nad tym zastanowić, bo przy tej piątce to może się okazać, że chcemy tutaj z kimś walczyć, chcemy tutaj odpychać jakiś atak. Może lepiej podejść do tego dnia bardziej na spokojnie, prawda? Bo tutaj walcząc z kimś dajemy mu naszą energię. To są często konflikty z ludźmi, no, bardzo często wywoływane właśnie odmiennym zdaniem. Ja bym też tutaj powiedziała, że zbyt duża ambicja. Zbyt duża ambicja może Ciebie wyczerpywać, albo mieć kontakt możesz dzisiaj właśnie z tymi osobami, które są zbyt ambitne. Czasem warto jest oczywiście się obronić, bo nie ma być tak, słuchajcie, też do końca, że tutaj każdy może z nami robić co chce. Ale jeżeli byłyby to takie sprawy, takie wiecie, potyczki słowne, kto ma rację, a ten nie ma racji, a ten... To nie ma sensu w to wchodzić, bo to jest tylko takie szarpnięcie Twoich strun spokoju i jeżeli się te struny rozedrgają, to nie będziesz miał dobrego dnia, prawda? Czyli tutaj musimy być dla siebie łagodni. Mamy taką radę, bądź dla siebie łagodny. No i też czasem jest to tak, że się gorzej czujemy, prawda? Mamy jakąś temperaturę podwyższoną, stany zapalne w organizmie albo towarzyszą nam jakieś alergie. Bądź dla siebie łagodny, zdejmij nogę z gazu i nie wymagaj od siebie tak wiele. Jeśli potrzebujesz odpoczywać, zrób sobie przerwę. Świat się nie zawali, jeśli się zdrzemniesz. Ukochany, zregeneruj się. Jesteś prawdziwym skarbem, bądź dla siebie czuły. No i to jest, myślę, bardzo dobra rada. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.